Jak tam? Pyka coś?
Albo nie. Tu siedzi.
Co ty gadasz?
No.
O, sandacz. O, to na pewno kepsa stawia. Starczy?
A, ale mam... Ty, ja już mam sandacza. Na kepsa potem, nie? Na kepsa potem. Jarowy? Na patelnię. Dobrze.
Jest pierwszy. Taki ogonik. Jak patrzyłem, chłopie, tak o. To naprawdę nikt nie łowi tam. No to co on pojebał?
Nic konkretnego, nie?
Ja w ogóle nie wiedziałem, żeby kto inny tam rybę wyjął oprócz ciebie, nie? Naprawdę, naprawdę, naprawdę.
Nie, wyjmowali.
Poważnie mówię. Dzwoni do mnie. Halo? Siema, dopiero wyjąłem jednego i chyba tak znaleźliśmy jakieś ryby z Adamem, to tam coś się niby dzieje.
U.
Siad? Oby nie leszcz za kapotę, co?
Nie, przyładowało normalnie, ale nie wiem, czy to nie zęby. Ale coś ładnego.
Nie co?
Nie wiem, czy nie sandacz. Zęby.
Zęby.
Sięgnie?
Tak. Bardzo. Adam robi dzisiaj robotę. Łowi, a my kurde prawie na zero z Łukaszem. Silna bestia, co?
No.
Była.
Ale okonie, że ja jeszcze żadnego.
No, takie dzisiaj dziwne są.
Dobrze.
Jak tam dzisiaj coś się działo?
Nie, lipa, lipa totalna dzisiaj. A u ciebie jak tam?
Ja dopiero się dosłownie zestaw związałem.
A, okej.
Przyszedłem.
Jestem już tak zły na całą sytuację dzisiejszą. Na to wszystko, że się nic nie dzieje. Że po prostu mam ochotę tu sobie już zostać i coś próbować. No masakra, no. Może się ruszą. Jest, patrz. Tam zaczep jakiś wszedł, maluszek. Wcześniej. No ale widzicie, walnął i no raz, nie? No i tak maluszek. Patrz. Ale to sandełek chyba był. Ale zobacz w to.
Adam też na dziesiątkę gumę.
Właśnie. Mamy godzinę dwudziestą pierwszą, coś tam zaczyna się ruszać. Jakieś pojedyncze rybki, a tu z lewej, a tu z prawej wyjeżdżają. Także coś tam się chyba ruszyło, ale wszystko na... Wszystko na duże gumy. Sandaczyk.
No wreszcie podbierak rybę wyjął, ty. Mokry, brudny liczy się, kur.
Sandaczyk, sandaczyk, sandaczyk. O, prawie wymiarowy, taki na patelnię.
No kurde, ty w sumie.
To mamy kolację.
<laughs>
Ma, czte- ma czterdzieści dziewięć i pół?
Da, oj tam dociśniemy go.
Ej, tak trochę waży.
No.
Ale ta, pa, od dołu jest bity.
No, one tak dziwnie biorą, strasznie.
No ten już taki nawet, nie?
Ta, no. Zabawowy.
Taki, żeby tam chwilę pojeździł.
O.
Ja nie wiem, czy to ryba, wiesz. Może być kapota. No i pewnie jest kapota. Sandacz. No, ale mały, on nie jest duży. Taka rybcia.
Twoim mam robić czy swoim?
Nareszcie. Chłopie, cały przypon w śluzie, nie? Gdzieś, kolego. O, Łukasz coś ma? Kolejny sandełek. Adama, zrobisz mi tego dropa? Bo ja nie wiem, jak to się robi w ogóle.
Tu robisz pętlę. Tu do góry.
Po zwykłu?
Tak. I to przekładasz ten haczyk. Mam.
Aha.
Tu masz cienką tą, jakby masz żyłkę.
Taki patencik. No dobra. Dobra, super.
Zaraz nie urwę.
Dziękuję.
Drugiego włożyłem.
Co? Tak, no. Jest fajny, no. Mister Kapota. Chodź tu.
Ale ogromna ryba.
No.
A, a co to jest? Ona jest prawdziwa?
Prawdziwa? O.
Ona ci ucieka.
No, ale ja ją wypuszczam. Cyk.
A czemu, a czemu pan to je wrzuca?
A czemu mam ją wziąć?
Pana ryby.
<laughs>
Proszę pana, no to po co pan łowi i wyrzuca?
Dla przyjemności.
I to, to jest fajny brokatowy.
<laughs> No.
Biżuteria.
Znowu ten sam temat chyba. Tak? Normalnie wzięła taką?
To nie ryba. To jest te. To jest jakiś drzewo.
Pod prąd idzie.
Może to jest wyścigówka.
Może.
Kapot.
O.
Opa. A śmieć. Opa, już dał nura, pa. Zaraz będzie o, okonia.
Co, tak. No i dobra, kończymy pomalutku przygody nad Motławą. Szału nie było, ale fajnie, bo na rybach.